Dzień dobry, kochani! Witam Was serdecznie, tu Teofil! Czy Wy wiecie, że przychodząc do biblioteki po książkę można obejrzeć także piękną wystawę plastyczną? Tak, tak! Co się tak dziwicie? Biblioteka to magiczne miejsce. Tu się tyle dzieje. Spójrzcie tylko za mną, jakie piękne obrazy tu wiszą. Jak w galerii sztuki. A teraz zdradzę wam tajemnicę. Tylko nie powiedzcie nikomu. Please, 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 please. Od kilku dni intensywnie ćwiczę malowanie. Może drzemie we mnie nieodkryty talent. Marzy mi się też taka wystawa w bibliotece. Zerknijcie na mo- mój obrazek, tu mam takie próby. I jak? Podoba się wam? Wiedziałem! Dzięki, kochani! Idę malować dalej, szkoda czasu. Papa, do zobaczenia! Cześć!